Trudno zidentyfikować, o co chodzi. Jest to pobudzenie, ale z czego ono wynikło, nie wiem.
Mhm.
Na to pobudzenie dziecka wpływają różne czynniki, czyli światło, hałas, doświadczenia, które ma, kłótnia z kolegą, to, że ktoś coś oczekuje, ktoś coś od nich chce i to wszystko sprawia, że tam rośnie i rośnie i rośnie i rośnie. Tak nie można, rozmawialiśmy o tym. Jakby to są bardzo ważne komunikaty, jakby trzeba y, komunikować tą granicę, tak? I mówić stop, nie zgadzam się na to, jasne. Tylko że to nie wystarcza.
Siemka! Muszę wam powiedzieć, że nie udało mi się jeszcze spotkać rodzica, który nie marzyłby o tym, żeby na ciele jego dziecka był taki guziczek wyłączający. Dobrze powiedziałem?
Dobrze, dobrze.
Wyłączający. Oh.
<laughs> Można po angielsku, jest wtedy prościej on, off i nie trzeba się skupiać na gramatyce.
Ofujący. Guzi, guziczek ofujący dziecko.
<laughs> Tak, tak.
Jak szaleje, bo mam wrażenie, że gdyby nie rodzice, to nieraz temperament tych dzieci skończyłby na żyrandolu, karniszu albo na lampie.
Tak, tak. Każdy się zastanawia, jak to możliwe, że dzieci są ładowane na jakieś niesamowite baterie, gdzie się je kupuje i gdzie się je wyciąga.
Czy jakby nasze telefony na przykład, czy te samochody elektryczne były ładowane na taką samą energię jak nasze dzieci, to myślę, że
Myślę, że to jest właśnie coś, czym powinni zająć się badacze i naukowcy.
a to byłoby bardzo niehumanitarne, wiesz, wsadzać dzieci do samochodów jako napęd.
Nie, chodziło mi, żeby jakoś pozyskiwać tą energię.
Taki jak, jak chomiki w takich, wiesz, kółeczkach do bagażnika dziecko.
Ale tak, to, to, to prawda. Nie, nie idźmy, nie idźmy w tą stronę. Ja raczej chciałam powiedzieć, że rzeczywiście to pobudzenie dzieci to jest czasem wiszenie na lampie, tak jak powiedziałeś, ale to pobudzenie też może wyglądać inaczej, bo nam się rzeczywiście pobudzone dziecko kojarzy z biegającym w kółko, szalejącym, zawijającym się w zasłony i wiesz, zrywającym firanki u babci z karniszy, biegającym po ścianach, ale to pobudzenie w rozumieniu pobudzenia układu nerwowego może wyglądać różnie, czyli to pobudzenie będzie też na przykład y, dużą frustracją, uderzaniem, jak kiedy dziecko kopie, bije, pluje.
Nie biegającym po ścianach tak dookoła. Mhm. Ale innych ludzi, czy na przykład ścianę?
Jedno i drugie. Chodzi mi o, wiesz, wyrażanie takiej frustracji całym swoim ciałem.
Tak jak teraz ty się sfrustrowałaś?
Nie, to tylko taki był obrazek. Absolutnie się nie sfrustrowałam, że tutaj coś tutaj, coś tutaj, coś tutaj.
Mhm. Coś tutaj, coś tutaj.
Albo też czasami ta, ta frustracja to już jest ta, ta, to napięcie, to przeciążenie, to pobudzenie. To już jest tak duże pobudzenie, tak wiesz, totalnie poza skalą, że dziecko się na przykład totalnie odcina i jest takie zamrożone.
A co sprawia, że dzieci wpadają w stan tego wysokiego pobudzenia?
Łatwiej by było powiedzieć, co nie sprawia. Ale to, co jest też <laughs> ważne, że w stan pobudzenia wpadamy wszyscy. Bo jeżeli ktoś uważał na lekcjach biologii w szkole, to pewnie pamięta, że, <laughs> że układ nerwowy mm, to są dwa takie
Ale przytyk, no. Nie, na biologii nie było układów nerwowych. My skończyliśmy na płaszczkach.
<laughs> to są dwa takie krańce. Dwie takie ważne funkcje, czyli mamy hamowanie, które jest nam potrzebne, kiedy chcemy odpocząć, zregenerować się, zwolnić.
Mhm. Okej.
I mamy pobudzenie, które jest nam niezbędne do tego, żebyśmy rano wstali i poszli do pracy, żebyśmy teraz rozmawiali ze sobą, żebyśmy w ogóle działali i funkcjonowali.
No właśnie mój ten pierwszy kraniec bardzo często nie chce wstać z tego łóżka.
Tak?
On bardzo często jest przesunięty.
No. Więc oba są potrzebne i my tak sobie balansujemy. Hamowanie, pobudzenie, hamowanie, pobudzenie. Problemem, który my widzimy i o którym pewnie chcesz dzisiaj rozmawiać, nie jest samo pobudzenie, tylko nadmierne pobudzenie. Ale oczywiście upraszczając możemy mówić tylko pobudzenie.
Czyli
Czyli to nadmierne pobudzenie, czyli to wy...
twoja łaskawość nie zna granic dzisiaj po prostu.
czyli to wypadnięcie poza tą, poza tą skalę, nie?
Mhm.
I, i ty zapytałeś dlaczego, tak? Dlaczego wypadamy? Bo ja tak tutaj chciałam jednak cię skorygować, ale pytanie było dlaczego?
Tak, dlaczego? Nie dlaczego my wypadamy, tylko co sprawia, że dzieci wpadają.
Że dzieci... Oczywiście, no, ty na pewno nie wypadasz, nie? Co sprawia, że dzieci wypadają poza tą...
Chyba nie. Wypadam?
Każdy czasem wypada.
Okej, to zaraz przejdziemy do tego.
Każdy.
Ale co sprawia u dzieci to?
Co sprawia u dzieci?
To jest jakaś nie, niedojrzałość układu nerwowego? Jeszcze się tam coś nie wykształciło?
Mhm.
Czy ta lina jest za krótka i brakuje? Taki syndrom krótkiej kołdry?
<laughs> Przyciągasz.
Tak.
Nie, nie, nie. Nie powiedziałabym, że niedojrzałość układu nerwowego, bo no właśnie, powiedziałam ci, że wszyscy to mamy, niezależnie od wieku i dzieci, i dorośli.
Hmm. No ale mówisz też, że wiesz, że jestem dużym dzieckiem, więc może mój układ nerwowy jeszcze nie został wykształcony.
To, czym charakteryzujemy się my dorośli, to raczej umiejętnością chodzenia po tych dwóch krańcach, tego, że my jakoś możemy na to wpływać. Czyli jak ty nie możesz się zwlec rano z łóżka, to jednak, <laughs> to jednak coś robisz, że wstajesz z tego łóżka.
Mhm. To przychodzi żona i już mogę.
Jak nie możesz rano się zebrać do pracy, to pijesz tą swoją magiczną kawę i idziesz. Jak cię szlag jasny trafia, to nie ukatrupiasz ludzi napotkanych na ulicy, tylko sobie powiesz soczyste słowo na K i nieco ci opada.
Aczkolwiek myślę, że to nie, że powstrzymuje mnie i wiele ludzi przed tym obowiązujące prawo w Polsce.
Ale masz jakieś narzędzie. Masz jakieś narzędzie, które ci, wiesz, pozwala to nadmierne pobudzenie troszeczkę tak, nie? Spuścić z tonu.
No ja mam żonę.
<laughs> Też jakieś narzędzie. Dzieci jeszcze tego nie mają, tych w sobie, tych, tych narzędzi. Może też potrzebują nie tyle żony, co właśnie rodzica.
Mhm.
Czyli tego takiej, takiej drugiej osoby, tego takiego zewnętrznego wentyla bezpieczeństwa, takiej zewnętrznej osoby, która troszeczkę im, im pomoże.
Takiego we- wentyla bezpieczeństwa. Nie wiem znowu, czy wentyl nie jest za bardzo po śląsku. Nie wiem, jak to się nazywa.
Też nie wiem, ale dajcie znać ludzie ze świata wielkiego. W, w każdym, chociaż nie no, wentyl, no wentyl to no w oponie wentyl, nie? To chyba się na świecie mówi wentyl. Nieważne. W każdym <laughs> razie
No pewnie to jest, wiesz, zawór ciśnienia bezpieczeństwa.
W każdym razie na to pobudzenie dziecka wpływają różne czynniki, czyli światło, hałas, doświadczenia, które ma, kłótnia z kolegą, to, że ktoś coś oczekuje, ktoś coś od nich chce i to wszystko sprawia, że tam rośnie i rośnie i rośnie i rośnie i wypada poza skalę. To jednak czego dzieciom brakuje, że nie potrafią się gdzieś tam zatrzymać w tych takich torach, to jest właśnie to, ten brak umiejętności samoregulacji. Potrzebują do tego zewnętrznego wsparcia.
A możemy robić coś, żeby nie dopuszczać do tych sytuacji? W sensie, czy jesteśmy w stanie zareagować
Zawczasu?
zawczasu, albo widząc jakieś, nie wiem, pierwsze syndromy.
Mhm.
Nie wiem, widzimy, czy w psychologii jest taki, wiesz, lista syndromów, w której możemy zaobserwować, że ta lina się przeciąga już w tą złą stronę, że zaraz będzie kabum, nie?
Że rośnie. Mhm. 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 Wiesz co, u różnych dzieci te objawy będą różne. Po prostu.
Czyli dyploma...
Więc to, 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 <laughs> to zależy, dokładnie.
No właśnie, chciałem powiedzieć, że dyplomatycznie powiedziałaś, to zależy.
Ja chciałam to ująć innymi słowami, żeby nie było, że się powtarzam. Rzeczywiście to pobudzenie,
Powtarzasz się, każdy psycholog. To zależy.
to pobudzenie, samo pobudzenie ma te same objawy, nie?
Mhm.
Czyli dziecko trochę traci łączność z bazą, przestaje logicznie myśleć, nie ma dostępu.
Centrala, centrala.
<laughs> Mamy taki, Franek miał w dzieciństwie, <laughs> tak jakby teraz był dorosły. Kiedy był małym chłopcem, dostał od pradziadka
Jak był młodszy, to miał tak, miał taki radiowóz policyjny z dwoma guziczkami, wydających milion dźwięków.
wydający milion dźwięków.
Znaczy dwa w zasadzie.
I jednym z tych dźwięków iu, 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 iu.
Pierwszy to był po prostu jojo, a drugi to był centrala, centrala, potrzebujemy wsparcia.
Więc jak my teraz słyszymy słowo centrala, to nam się od razu przypomina ten koszmar z naszego domu. Zgubiłam wątek przez ten wóz policyjny. A, o tych objawach.
Czy są nie... Tak.
Że dziecko traci trochę łączność z bazą, nie? Brak logicznego myślenia, nie korzysta z tych swoich takich umiejętności rozwojowych, które już nabyło.
Mhm.
Po prostu zero jakiejś takiej <laughs> refleksji. Natomiast no, sztuka polega na tym, żeby jakby to wyprzedzić i nie doprowadzić do tego momentu.
Być tym y, supporterem.
Być tym supporterem, nie? Że ja tutaj złapię cię, zanim wpadniesz w tą czarną dziurę. I to u różnych dzieci wygląda różnie, więc tutaj rzeczywiście to wymaga bardzo dużej takiej czujności i uważności od nas, rodziców.
No, okej, to, to czym różni się wyciszanie, czy tam ratowanie tego dziecka przed wpadnięciem do tej czarnej dziury, dajmy niemowlaka, czy tam roczniaka, a dziewięciolatka?
Więc nie odpowiem na to tak konkretnie. Mhm. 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 Takie dwie skrajności bierzemy.
Dobra, dajmy ośmiolatka, bo dziewięć mi nie pasuje.
Mi, mini, <laughs> mini człowiek i szkolniak.
Osiem będzie lepiej. Tak.
Wiesz co, zobacz, że tych mini ludzików, te niemowlaczki, noworodki, <laughs> my wyciszamy w taki bardzo naturalny sposób.
Mini ludzików. Di, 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 di.
Kołyszemy, bujamy, tulimy.
Smoczek.
Dajemy też smoczek, tak, jak już mamy dość tego płaczu i potrzebujemy chwili ciszy, ale mam nadzieję, że ten smoczek u wszystkich będzie wspomagaczem i nie będzie zamiast kontaktu bliskiego z rodzicem, a obok, tak?
Powinienem teraz tak obniżyć okulary, tak na ciebie popatrzeć.
No, sugerujesz, że nie dawałam mojemu dziecku bliskiego kontaktu z matką? Oj, czuję, że my tutaj dzisiaj nie wyjdziemy stąd w zgodzie, ale to sobie załatwimy poza, poza kadrem.
Nie no, dawałaś, ale smoczek bardzo często był używany, no właśnie w tym celu, no bo, bo nasz ludzik
No, był używany, był używany. E... <laughs> Był bardzo głośnym ludzikiem.
był bardzo głośnym ludzikiem, no.
W każdym razie e, robimy to wszystko naturalnie, nie? Czyli jesteśmy blisko. My jako dorośli chcemy być i towarzyszyć naszemu dziecku.
Mhm.
I to się generalnie później nie zmienia, kiedy nasze dziecko rośnie, tylko zmienia się sposób, sposób tego bycia razem.
No ale nie dasz smoczka dziewięcioletniemu dziecku. Mhm.
Czyli u przedszkolaka już więcej będziemy też chcieli uczyć go różnych strategii. Czyli poza tym, że ja jestem, ja cię przytulę, ja cię pobujam, pokołyszę, ja jednocześnie będę cię uczyć tego, jak możesz sobie poddychać, że możesz tą swoją nadmierną energię wytupać, wyskakać, wyszaleć. Dzieci w wieku przedszkolnym bardzo dużo potrzebują tej aktywności ruchowej, więc też jeżeli pytasz o to wyprzedzanie tego pobudzenia, to rzeczywiście warto to robić, czyli warto proponować dziecku aktywność fizyczną, która będzie jakaś celowa, tak? Żeby uniknąć tego huśtania się na żyrandolu i owijania się w zasłony u babci, to zabieram raczej moje dziecko do lasu i tam ustalamy jakiś tor przeszkód.
Właśnie zrozumiałem, po co w więzieniach są spacerniaki.
Matko święta.
Żeby się ci ludzie wybiegali. Żeby wyregulowali emocje.
Być może, być może o to też tam chodzi. Więc u przedszkolaków mamy te kilka czynników, nie? Aktywność ruchowa, bliskość rodzica, uczenie różnych technik. Natomiast starszaki, te dzieci szkolne, dalej mamy to wszystko, o czym wspomniałam, ale one już będą też bardziej zdolne do tej samoregulacji. Czyli więcej tam będzie tego takiego korzystania już z tych umiejętności, których my nauczyliśmy je, kiedy były w wieku przedszkolnym. Więc one już bardziej mogą korzystać z tego, okej, to ja sobie uff, pooddycham, bo już potrafię to zrobić, ale też mogą więcej potrzebować takich możliwości ekspresji swoich emocji, jak wiesz, narysowanie czegoś albo prowadzenie dziennika, jakiegoś pamiętnika.
Okej. Ekspresji swoich emocji, narysowanie czegoś.
No.
Czy gość się zjara, ma dziewięć lat, wpadł już do czarnej dziury, a ty mówisz, narysuj sobie, Kaziku, samochodzik.
Ale to nie musi być piękny rysunek, to może być, yy, wiesz, wielki bazgroł, który przedstawia po prostu czarną dziurę, do której wpadłeś, młody człowieku.
Mm. Czy po prostu zdemolować kartkę i biurko przy okazji.
Wystarczy kartka.
Okej.
Nie robiłeś tak? To jak ty sobie radziłeś?
No ustaliliśmy, że mój, moja lina jeszcze jest za krótka, więc
Ale to jestem ciekawa, jak, przypomnij sobie, jesteś takim młodym człowiekiem, masz dziewięć lat. Miałeś jakieś sposoby?
Nie wiem, nie pamiętam.
Hmm. No to dobrze, że nie ściemniasz, nie wymyślasz. Chwali ci się.
E, tak, rysowałem szlaczki.
<laughs>
Taki przewijaniec z kropeczkami w każdym, w każdym kącie.
Dobra, dobra, dobra. Nie, to, to dobrze, że nie wymyślałeś. Ja to doceniłam.
<laughs> Nie, nie pamiętam.
<laughs>
Ale możesz podać jakiś y, konkret.
Mhm.
Taki nie, że naucz go oddychać, tylko konkretnie. Mhm. Masz takiego dziewięciolatka, załóżmy, że jest to Kazimierz i Kazimierz y, jeszcze nie nauczył się niczego. Nie ma żadnej, nie dysponuje narzędziami, które mama mu tam, czy tam rodzice, ktoś bliski dał mu w przeszłości.
Mhm. Nie dysponuję narzędziami.
Więc co ten, co możesz powiedzieć temu Kazimierzowi? Poza tym, żeby poszedł sobie zniszczyć biurko.
<laughs> Nie mówimy tak. Wiesz co, dwie techniki, które są ulubionymi technikami większości dzieci moich gabinetowych, ale też naszego syna wspólnego, Franciszka.
Mhm.
Pierwsza technika, techni- <laughs> jakbyś nie wiedział, technika oddechowa.
Dobrze, że dodałaś. Mhm.
To jest coś, co na pewno kojarzysz, czyli to, że dziecko sobie wyobraża jakiś pyszny, gorący napój, herbatka, kakao. I najpierw go wąchamy, jak pięknie pachnie, jaki ma aromat, czyli wciągamy powietrze nosem. A później, ponieważ jest gorący, musimy go wystudzić, czyli dmuchamy, właśnie żeby go wystudzić, tak?
Wyobrażamy sobie cały czas.
Tak, tak, nie musimy robić tej herbatki.
Okej.
Mm, więc robimy sobie z naszych dłoni taki mini kubeczek, wciągamy powietrze nosem, a wydychamy ustami. I wraz z tym, jak dziecko już będzie to opanowywało, my mu mówimy o tym, że ten pociągnięcie nosem, wciągnięcie powietrza jest krótsze, wydech ustami jest długi, ale początkowo chodzi o to, żeby w ogóle ono, wiesz, załapało, że takie czynności można robić, jak kontrolowanie swojego oddechu i skupianie się nad tym, jak ten oddech przebiega.
Okej.
I to jest oddech. Druga rzecz, nad którą powinniśmy pracować, to jest regulacja poprzez ciało. I to, są, to jest rzecz, którą dzieci robią bardzo naturalnie, właśnie skacząc, biegając, huśtając się. To nam pokazuje, jak bardzo dzieci szukają tej takiej regulacji poprzez ciało. Natomiast, żeby mogły też to robić w mniejszym wymiarze, bardziej subtelnie, bardziej delikatnie nawet w kolejce u lekarza, to taką fajną zabawą jest wyciskanie soku z pomarańczy, kiedy,
Idziesz do lekarza z maszyną do pomarańczy, <laughs> worek pomarańczy i no, denerwujesz się, to teraz zrób nam tutaj dwa litry soczku.
wiesz co, dzieci w przeciwieństwie do ciebie mają fantastyczną wyobraźnię.
Okej.
Więc wystarczy, że wyobrażą sobie, że w swoich dłoniach trzymają sok z pomarańczy. No i ściskamy mocno te pomarańcze, żeby tam puścił ten sok. I rozluźniamy ręce, dajmy mu chwilę odpoczynku. I znowu ściskamy, ściskamy, ściskamy. No i tak się bawimy. Teraz profesjonalnie nazwalibyśmy to progresywną relaksacją mięśni, czyli właśnie takim naprzemiennym.
Progresywną relaksacją mięśni.
I tak jest. Jak sobie wpiszesz na YouTubie, to ci się w ogóle takie dwudziestominutowe treningi włączą.
E, a z dzieckiem się bawimy w ten sposób, czyli napinamy i rozluźniamy mięśnie, ale żeby było mu to łatwiej zrobić, no to właśnie wymyślamy sobie taką soczkową, pomarańczkową historyjkę.
No tak, na, na Franka no, działają te metody oddechowe, ale też bardzo lubi te siłowanki wszystkie, nie?
Bardzo.
I wygłupy.
Oj tak, oj tak. No ja akurat tu się nie czuję ekspertem, bo ja tego nie lubię po prostu, więc e, no czasami to robię, czasami to robię, ale raczej z pozycji poświęcenia, a wiem, że to znowu skutkuje moim <laughs> nadmiernym pobudzeniem, więc staram się tego unikać, no ale ty rzeczywiście tutaj stałeś się prawdziwym ekspertem.
Ty już też nie masz predyspozycji fizycznych do wygłupów.
No i super też, że nasz syn ma takie dwie opcje i z mamusią ćwiczy to.
Co on się może zrobić?
Tak. A z tatusiem ja! A z tatusiem może sobie poszaleć.
Zastanawiam się tylko, czy nie będzie tak, że popyt rodzi podaż i że będziemy...
Co za ekonomiczne porównania, możesz mi tak to bardziej...
Teraz myślałem, że to już pomyliłem i będziesz miała do mnie.
Nie, nie, nie.
No czy jeżeli, że jeżeli będziemy więcej się wygłupiać, więcej tych siłowanek robić, to czy ten nie będzie chciał coraz więcej tego, nie?
Mhm. A, okej.
I czy jakby no teraz ma tam pięć sześć lat, czy tam Kazik ma dwa trzy, a dojdziemy do sytuacji, kiedy będzie miał dziesięć dwanaście lat i przyjdzie ci taki, wiesz, chłop, no ale przyjdzie taki chłop dwa razy większy od mamy, mama, chodź się tam poprzepychać, nie?
Mhm. Dalej. Tata, przepychanki.
No to
Mhm, mhm. Wiesz co, dwunasto-trzynastolatek, nawet jeżeli by chciał, to ma też już większe umiejętności samokontroli, więc bardziej też będzie w stanie panować nad tym swoim ciałem i nie zrobi tylu zamaszystych i nieskoordynowanych ruchów, co teraz ten przedszkolak.
znaczy to nie, nie, nie będzie tak?
Więc nawet jeżeli ten nastolatek by chciał takiej aktywności, to spokojnie można ustalić już zasady bezpieczeństwa, na co się zgadzamy, na co nie, gdzie jest ten nasz domowy ring, tak?
Ring.
Co można, czego nie można i tak dalej, i tak dalej. To, to warto zawsze ustalić, niezależnie od wieku dziecka, ale tutaj jakby rzeczywiście dziecko będzie w stanie bardziej tego przestrzegać.
Mhm.
Ale też im starsze dziecko, tym, tak jak ci powiedziałam wcześniej, więcej jest już tej samoregulacji, więc niekoniecznie tak będzie. A to, że dziecko przychodzi i mówi, tato, chodźmy na tą kanapę, poszalejmy, poskaczmy, dla mnie to jest super, bo to znaczy, że dziecko wie, że może się zwrócić do rodzica o to wsparcie i to jest coś fantastycznego, że nasze dzieci wiedzą, że mogą na nas liczyć. Szczególnie, kiedy zaczynają to robić w taki świadomy sposób, że ale mam dzisiaj trudny dzień, tato, potrzebuję tych naszych siłowanek na kanapie.
Potrzebuję się ponaparzać, no.
Nie? To jest ekstra, że to już jest w ogóle świadomość, czemu to służy.
Zastanawiam się jeszcze, czy zawsze musimy wy- wyciszać to dziecko, jakby hamować przed tym wpadnięciem do czarnej dziury, czy no jednak emocje muszą sobie wybrzmieć i musi być miejsce na ten wybuch, na to pokrzyczenie, na te wszystkie dziwne rzeczy, których No nie, nie chcę wymieniać.
Mhm. Tak. Mhm. Po- podoba, podoba mi się to pytanie. Rzeczywiście musimy pamiętać.
W końcu, w końcu coś ci się dzisiaj podoba.
<laughs> Podoba mi się to pytanie, dlatego że rzeczywiście musimy pamiętać o tym, że wszystko, co dzieci robią, jest ich strategią. I teraz, jeżeli ja powiedziałam kilkukrotnie dzisiaj, że jedną ze strategii regulacji tego napięcia, tego pobudzenia jest regulacja poprzez ciało, no to zobaczmy, że to, co robią dzieci, tak naturalnie, wiesz, z siebie, co im wychodzi po prostu, to jest właśnie ta regulacja poprzez ciało. No ruch, skakanie, huśtanie się, to jest przecież kołysanie. Mówiłam, żeby bujać i kołysać.
No tak, no.
Mm, mówiłam o tym, żeby zrobić tor przeszkód w lecie. W lesie. Dzieci sobie go robią w lesie, w lecie, można i tu, i tu.
No w lecie, w lesie, no.
E, dzieci robią sobie ten tor przeszkód z tego, co mają pod rękami i nogami w każdym miejscu. E, mamy krzyk, więc wychodzą te wszystkie emocje, tak? Mamy płacz, który jest bardzo regulujący, bo, bo w łzach w ogóle się pojawiają, wiesz, takie, um, takie elementy, które pozwalają nam po, pozbyć się nadmiernego stresu, kortyzolu. Więc dzieci naprawdę są bardzo, bardzo mądre i z tej mądrości super, że korzystają. Więc tak, słusznie powiedziałeś, że czasami warto pozwolić po prostu, żeby te emocje wybrzmiały tak, jak chcą. Natomiast wtedy, kiedy widzimy, że dochodzi do jakichś sytuacji niebezpiecznych dla dziecka, dla otoczenia albo naruszających granice innych, tak? No bo w domu żyją członkowie różnych rodzin, <laughs> znaczy nie, nie tyle członkowie różnych rodzin, co członkowie, różni członkowie rodziny.
Mhm. No tak, rodzice.
O, to chciałam powiedzieć. Tak? I na przykład młodszej siostrze może przeszkadzać krzyk brata, bo się na przykład tego boi.
Okej.
Więc wtedy rzeczywiście szukamy jakichś kompromisów.
No tak, a też wybuchy mogą być, nie wiem, u znajomych, u babci.
Dokładnie. W sklepie, tak?
Mhm.
Więc wtedy rzeczywiście będziemy szukać takich sposobów wyciszania, takich sposobów regulacji, żeby to i pomagało dziecku, ale jednocześnie było z troską o wszystkich.
A jakie są takie najczęstsze błędy rodziców, mm, które, mo- które mogą popełnić, próbując wyciszyć te dzieci?
Mhm. Mhm. Oj, e, najczęstszy błąd e, to jest odwoływanie się tylko i wyłącznie do logiki. E, czyli ten, ten układ nerwowy, to co powiedziałam wcześniej.
Hmm. No wiem, takie, kompu- takie komputerowe, wiesz, wysnute z emocji, nie?
Tak, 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 tak. A ten układ nerwowy, ta linia hamowanie, pobudzenie, to jest jakby połączenie mózgu z ciałem. No i teraz jak my się odwołujemy tylko do mózgu, to, to nie ma połączenia z ciałem, więc to nie zadziała. Więc jak rodzic mówi, uspokój się, nie wolno tak się zachowywać, e, co ty robisz? Tak nie można, rozmawialiśmy o tym. Jakby to są bardzo ważne komunikaty, jakby trzeba y, komunikować tą granicę, tak? I mówić stop, nie zgadzam się na to, jasne. Tylko że to nie wystarcza, bo to odwołuje się tylko do tej logiki, a to, logiki, a to pobudzenie idzie z ciała.
E, więc to jest rzeczywiście taki częsty błąd, bo to nie działa, a jeszcze rodzi frustrację i w dziecku, i w nas rodzicach, no bo my mówimy, a zderzamy się ze ścianą. Jak to mówiła moja mama, mów do słupa, a słup jak dupa. E, więc to. Druga rzecz to jest karanie dziecka za to zachowanie, czyli zobacz, dziecko jest nadmiernie pobudzone, nie radzi sobie z tym pobudzeniem i dostaje karę za to, że sobie nie radzi.
Mhm. To jeszcze mu dołożymy
No jakby rolą rodzica jest wspierać dziecko, kiedy jest mu trudno.
cudowny zakład pracy.
Nie? <laughs> Dokładnie. Nie, więc to jest rzeczywiście duży błąd. No i trzeci, który widzę, to jest ignorowanie dziecka. To jest taki częsty pomysł, że żeby dziecko przestało coś robić, to będę udawać, że tego nie widzę.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze nie rozumiem.
No, tak, taki rodzice mają pomysł, że jeżeli będą ignorować dziecko, udawać, że nie widzą jego zachowania, to dziecko uzna, że nie warto tego robić.
No. Ale jak można nie widzieć dziecka, które biega?
Bo nie no, rodzice widzą, ale udają, że nie widzą.
Ale udawać, że nie widzieć, jak dziecko robi fikołki.
No i ono wtedy straci tym zainteresowanie,
Mhm.
no bo to nie działa na rodzica, nie? A dziecko może tym szuka uwagi.
To że w ogóle niech to dziecko zamkną w pomieszczeniu na osiemnaście lat.
No to nie jest... Jakby ja, ja rozumiem, ja rozumiem, że sfrustrowany rodzic jakby szuka i tonący brzytwy się chwyta, ale to nie jest dobry sposób, yy, dlatego że znów no nie pomagamy dziecku, nie uczymy go radzenia sobie z tym nadmiernym pobudzeniem, nie uczymy go tego, jak się wyciszać mądrze, yy, więc zostawiamy dziecko samo sobie, bez narzędzi. Nawet jeżeli ono zaprzestrza- zaprzestanie tego yy, zachowania, które robi, a zaprzestanie być może właśnie dlatego, że boi się utraty kontaktu z rodzicem, no to dalej zostanie z tym pobudzeniem. I bez narzędzi, żeby sobie z tym poradzić. Więc to też yy, nie jest dobry pomysł.
No w moim odczuciu jest fatalnym pomysłem. Ale myślę sobie jeszcze o takich dzieciach, wiesz, które mają bardzo duże to pobudzenie.
Mhm.
Są permanentnie pobudzone. Dużo mówi się też teraz o A D H D. Tak naprawdę jak popatrzysz, to co drugi człowiek ma A D H D albo, albo autyzm, nie?
Mhm. Mhm. E, tak, to rzeczywiście, jak myślimy sobie,
I właśnie to może być taki problem nie, nie do diagnozowania też, nie?
że nadmierne pobudzenie, A D H D, a my sobie myślimy, a wszystkie dzieci takie są.
Tak. Tak.
Mhm. No to jest rzeczywiście taki, taka, taka gwiazdeczka. <laughs> A D H D jest innym sposobem działania układu nerwowego i jednym z jego objawów jest to nadmierne pobudzenie, które jakby jest um, stałością. Czyli o ile u dzieci o takim typowym funkcjonowaniu my jesteśmy w stanie sobie to pobudzenie połączyć z jakimś wydarzeniem, z jakimiś okolicznościami, tak czy nie wiem.
Mhm.
Ja na przykład wiem, że moje dziecko jest nadmiernie pobudzone w nowych sytuacjach. Inny rodzic wie, że jego dziecko jest nadmiernie pobudzone po mm, sytuacjach, kiedy miało styczność z dużą ilością ludzi.
No albo nie wiem, wracaliście, wracaliśmy do domu, jakiś żul podszedł i dziecko się zestresowało, tak?
Hałasie. Dokładnie. Natomiast przy A D H D często rodzicom jest trudno zidentyfikować, o co chodzi. Jest to pobudzenie, ale z czego ono wynikło, nie wiem.
Mhm.
Ten ruch jest, się wydaje często taki bezcelowy, tak jakby dziecko po prostu chodziło <laughs> dookoła, dokładnie.
Chodziło dookoła.
Chodzi w kółko i nie wiadomo, czego szuka tak naprawdę. Ale też mamy te inne objawy, czyli trudności z koncentracją, gubienie rzeczy, niedokończanie wypowiedzi albo niepozwalanie komuś skończyć, mówienie, co ślina na język przyniesie, niewyczuwanie takiej granicy, co można powiedzieć koledze, co można powiedzieć rodzicowi, co nauczycielowi w przedszkolu czy szkole.
Mhm. O, to chyba o mnie.
<laughs> Natomiast wszystkie te objawy tak naprawdę, one będą się zdarzyć każdemu dziecku, ale przy A D H D one są po prostu nasilone, one są jakby nieadekwatne do rozwoju, więc często rodzicom jest trudno to określić, dlatego warto korzystać ze wsparcia psychologa, kiedy mamy jakąś wątpliwość.
Dobrze, a teraz na koniec taka złota rada dla rodziców.
Hmm.
Albo z, ze, tak, pobudzonych, jak je wyciszyć, o.
Rodziców dzieci pobudzonych. <laughs> Jak je wyciszyć? Wiesz co? Y-
Poza tymi metodami, którymi powiedziałaś, no bo ja wiem, że można na przykład wąchać kakałko i dmuchać kakałko, ale można też na przykład herbatę malinową.
można. Najważniejsza rada, jaka mi się wydaje, to żebyśmy my zawsze się dopasowali do pobudzenia dziecka. Czyli jeżeli moje dziecko w tym momencie wisi na tej lampie, od której zaczęliśmy dzisiejszy podcast, a ja mu w tym momencie zaproponuję wąchanie tej herbatki malinowej, to jakby wiesz, jakby przepaść między tym, co ono robi, a co ja mu proponuję, jest za duża.
To ja już wiem, gdzie ta herbatka leży. Mhm.
Więc ja najpierw chciałam powiedzieć, muszę się z nim pohuśtać, ale lampa by tego mogła nie udźwignąć. Ale muszę zaproponować coś o podobnym pobudzeniu i powolutku razem z nim schodzić do czegoś delikatniejszego.
Okej.
Więc te dwa pomysły, które tutaj takie bardzo konkretne dałam, no to może być rzeczywiście za mało, więc my czasami potrzebujemy mieć cały taki narzędziownik. I to mogą być jakieś konkretne techniki, ale to wiesz, może być to, że my biegamy szybko, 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 wolno, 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 nie? E, albo, tak jak powiedziałeś, robimy siłowanki całym ciałem, a na koniec, ej, a spróbujmy tylko kciukami. I to już jest mniejsza.
Okej. A jeszcze zejdzie to napięcie do kciuka przejdzie.
M- dokładnie. Jest mniejsza skala jakby tego, nie? Już nie, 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 nie wiercimy się aż tak bardzo, już jakoś tak jesteśmy bardziej osadzeni.
Mhm. Gdzie tylko, tylko kciuki chodzą.
A całą w ogóle opowieść o pobudzeniu, opowieść to może nie jest dobre słowo, ale taki bardzo praktyczny narzędziownik właśnie, taką skrzyneczkę z narzędziami dla rodziców, czyli co robić, różne scenariusze, co kiedy dziecko wpada w głupawkę, a co kiedy to pobudzenie raczej się wiąże ze złością, a co kiedy to pobudzenie oznacza, że dziecko nie chce iść spać.
Opowieść.
I czterdzieści różnych sposobów na to, żeby właśnie schodzić z tego pobudzenia, zebrałam w e-booku Jak wyciszyć dziecko.
A ja liczyłem na fabułę, że wiesz, Kazik wsiadł do pociągu.
Że będzie opowieść jednak. No źle. Niewłaściwie użyłam tego słowa. A jeżeli ktoś nas w ogóle słucha, chciałam powiedzieć na żywo, ale na żywo to złe słowo, o czasie, to w tym tygodniu jest w ogóle taka promocja na tego e-booka, że to jest w ogóle na tego, bo to jest w ogóle paczka e-booków, czyli razem z innymi twórcami stworzyliśmy paczkę rodzica i mamy pięćdziesiąt trzy różne e-booki, więc jest mój o wyciszeniu, jest e-book z zabawami dla rodziców rodzeństwa, kiedy, nie zabawami dla dwójki dzieci, ale kiedy na przykład jedno śpi, a czym zająć to drugie w tym czasie.
Ech, no ale o czasie. Okej. No nie tylko na tego. Kulinarnych też jest trochę.
Są właśnie z przepisami e-booki, tak, są, są e-booki prawnicze dla, wskazówkami dla rodziców.
Bardzo fajne.
Więc naprawdę jest tam ogrom i to wszystko można kupić no, ponad dziewięćdziesiąt procent taniej, niż gdyby to kupować osobno. Tylko, ale to tylko w tym tygodniu.
No do, no dobrze, dziewięćdziesiąt procent taniej to zabrzmiałaś jak wiesz, pani z billboardu przy autostradzie.
sto pięćdziesiąt trzy złote za pięćdziesiąt trzy e-booki.
Konkretnie. O. No to czyli stówka i pięćdziesiąt trzy.
<laughs> Ale to tylko w tym, w tym tygodniu, więc fuksa mają ci, którzy słuchają nas o czasie.
To jest nie fuksa, tylko taki, wiesz, bonus za to, że są o czasie.
Więc gratulujemy wam. Oto wasza nagroda. <laughs>
Na dzisiaj to tyle.